Tym razem pan Andrzej Halicki poinformował nas, że Zbigniew Ziobro ma szansę dowieść swojej niewinności przed sądem. Przypominam, że w zeszłym tygodniu mówiłem o tym w kontekście nieszczęsnego radomskiego siatkarza, polityka Platformy Obywatelskiej, sądząc, że jest to jedna wpadka nie najostrzejszej kredki w piórniku Donalda Tuska. Jak się okazuje, to jest troszkę więcej. To jest obowiązująca linia władzy. Obowiązującą linią władzy jest to, że podsądny, czyli Zbigniew Ziobro, któremu ta ekipa postawiła zarzuty, ma dowodzić swojej niewinności w sądzie, czyli dokładnie tak jak było z tą wcześniejszą interpretacją. Otóż on jest już skazany w gruncie rzeczy, a przynajmniej dowodzi, on już te winy, które mu są rzekome wykazywane, on ma się przed nimi bronić, dowodząc swojej niewinności. Oczywiście oczywistym jest, że w tym sądzie nie jest w stanie dowieść swojej niewinności, to te, w ten sposób jest już skazany. I mnie zastanawia ta logika, bo ta logika, jeżeli już powtórzyło to tylu polityków, tylu polityków Platformy Obywatelskiej powiedziało już, że Ziobro może dowieść swojej niewinności, to wskazuje na to, że my nie mamy do czynienia z wpadką, z jednym gamoniem albo właśnie z jednym tam człowiekiem, który jest nie do końca ostrą kredką. My mamy ad jednym, drugim, trzecim. My zaczynamy mieć do czynienia z obowiązującą, akceptowaną linią władzy. I co oznacza ta obowiązująca, akceptowana linia władzy? Ano ta władza bardzo chętnie używa określenia zorganizowana grupa przestępcza. Ja się tak zastanawiam, skąd się bierze ten model wykonywania praworządności. Otóż z tego, co sobie przypominam, to kwestia domniemania niewinności to jest właściwie nawet nie dwa tysiące lat, tylko dwa tysiące paręset e, tablice wystawione na rzymskim Forum Romanum z podstawowymi zasadami prawnymi, które później uformowały dość skomplikowane prawo rzymskie. Ale nie tylko w prawie rzymskim, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, w Chinach podsądny, pomimo że, pomimo że wiadomo, jakie to jest państwo, jak będzie czegoś tam chciała władza totalitarna komuś wykazać, to wykaże, nie zmienia to faktu, że zasady procesowe są również takie jak u nas. Również będzie adwokat i również ten adwokat będzie bronił i również trzeba tej winy przynajmniej w teorii, w teorii dowieść. Natomiast w tym przypadku mamy już dość powszechne odejście od tej teorii. To, że podsądny broni się, broni się, ale że to prokurator musi wykazać jego winę, jest wiadome, tak jak mówiłem, nawet licealistom w Polsce. Więc co to oznacza?
Cóż, cóż to jest za mental? Moim zdaniem to jest mental i nie tylko to. Jest to mental, zaraz powiem co jeszcze, jest to mental typowy dla zorganizowanej grupy przestępczej. Tak nie było nawet w latach pięćdziesiątych w Polsce ani w Rosji. Przecież nawet wówczas, przy, za czasów prokuratora Andrzeja Wyszyńskiego, nawet wówczas udawano, że jest pełny przewód sądowy, pomimo że wiadomo było, że wyrok zapadał z góry, a adwokat często był ustawiony i sam prosił o wyrok dla podsądnego. Ale nie zmienia to faktu, że iluzja dowodzenia winy była. Gdzie się nie dowodzi winy? Gdzie to podsądny ewentualnie ma dowodzić winy? Podsądny dowodzący ma dowodzić swojej niewinności. Podsądny dowodzący swojej niewinności to jest przepraszający, jeden, prze, przepraszający człowiek, bandziora, który właśnie mu przystawia coś do głowy. To jest mental zorganizowanej grupy przestępczej, gdzie opryszek, który rządzi, innym, innych opryszków ustawia w ten sposób, że oni wykonują wyroki, a ewentualnie ktoś, i on wskazuje, kto jest winny, ci wszyscy inni opryszkowie idą za nim, a ewentualnie ofiara, ewentualna ofiara może próbować ich przebłagać. Wykazać, że jest niewinna, nie zrobiła tego, co ci opryszkowie jej zarzucają, albo że może być yy, dla tych opryszków pożyteczna, żeby nie robili jej krzywdy. To jest mental i to, że w pewnym momencie, kiedy ten herszt mówi, że ten albo ten jest do jakiejś tam likwidacji, albo że trzeba mu wyrządzić jakąś krzywdę, to cała reszta uważa go po prostu za winnego, za winnego i zaczyna na niego polować. Mieliśmy, mamy to do czynienia, mamy z tym do czynienia w ciągu kilku ostatnich dni w przypadku działaczy Platformy Obywatelskiej. Ale ja myślę, że mamy do czynienia też z kilkoma innymi rzeczami związanymi z taką zorganizowaną grupą wedle tego, jak opisują to media bliskie Tuskowi, czyli ci rozmaici influencerzy medialni Platformy Obywatelskiej. Bardzo rozpowszechniło się to pojęcie korzyści majątkowej. Otóż politycy, którzy wspierali, no chociażby z Funduszu Sprawiedliwości, ja podkreślam, że miałem swoje wątpliwości co do tego funduszu, chociażby O S P czy Koła Gospodyń Wiejskiej, mieli w ten sposób korzystać politycznie i z tego czerpać korzyści majątkowe. To cóż powiedzieć na przykład o K P O? Cóż powiedzieć o innych rzeczach? Ale drodzy Państwo, żeby nie cofać się daleko, właśnie pani Sarna niejaka, autorka książek, których tytułów nie wymienię, ale są to książki wulgarnie obrażające prezydenta, poprzedniego prezydenta Jarosława Kaczyńskiego, innych, inne osoby w sposób wulgarny i chamski. Pani Sarna, goszcząc w Londynie na spotkaniu autorskim opowiadała o tych swoich książkach, jak właśnie ona to podtrzymuje, to wszystko, dlaczego ci ludzie tacy są i jak żywi do nich nienawiść. I prowadzący w pewnym momencie, zapowiadając, że następnymi osobami będą pan Mazguła, pan Szczurek, czyli hejterzy, a zarazem influencerzy w mediach społecznościowych i rozmaitych demonstracjach, którzy są influencerami działającymi na korzyść polityków Platformy. Wkrótce przyjadą i będą tam opowiadać, a on liczy na to, że zostanie za to zapłacone. Zapłacone jest z pieniędzy Senatu, czyli ze środków publicznych należących do nas wszystkich. Czyli co dalej w wyniku tego? W wyniku tego zwiększa się możliwość poparcia przez polityków, przez społeczność Londynu polską, jakichś tam ludzi, których zmanipulują te głupoty, które oni opowiadają, Platformy Obywatelskiej, a z tego korzyść majątkowa dla członków zorganizowanej grupy Donalda Tuska. Czy trzeba lepszego przykładu niż ten case londyński, tych sponsorowania spotkań z hejterami, z influencerami władzy pod płaszczykiem spotkań e, literackich kolejnych. I pomimo rozmaitych protestów medialnych e, ta grupa dalej to, e, dalej to realizuje. Tak więc rzeczywiście mamy w Polsce zorganizowaną grupę, mamy zorganizowaną grupę Donalda Tuska i ona bardzo pod pewnymi względami sprawnie funkcjonuje. Kiedyś Rafał Ziemkiewicz nagrał taki felieton, nawet szczerze mówiąc ten miał mieć taki tytuł, Zdezorganizowana grupa przestępcza. To był felieton o dezorganizacji tej władzy, ale ze względu na to, że Rafał już tak zatytułował swój felieton, to ja tego tak nie zatytułowałem, ale również uważam, że jest pewna... Trochę bym polemizował w pewnej sprawie. Rzeczywiście ta władza jest zdezorganizowana, jeżeli chodzi o zarządzanie państwem, jeżeli chodzi o ściąganie podatków, jeżeli chodzi o infrastrukturę, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, jeżeli chodzi o przemysł. Ona jest zdezorganizowana. Natomiast ona jest bardzo sprawnie zorganizowana, jeżeli chodzi o utrzymanie władzy, jeżeli chodzi o stosowanie aparatu przemocy, jeżeli chodzi o wewnętrzne organizowanie i wewnętrzne dyscyplinowanie swoich książków, jeżeli, członków, jeżeli w końcu chodzi o transferowanie e, pieniędzy do swoich rozmaitych wasali, ludzi uzależnionych od niej, do swojej sfery klienckiej, czego przykładem było K P O, ale też są fundusze nor- norweskie, rozmaite fundusze klimatyczne e, na walkę z fake newsami i tak dalej, i tak dalej. Tego jest cała masa. I równocześnie w takim tym też symbolicznym naznaczaniu swoich, swoich wrogów i w służeniu, zabezpieczaniu się, jeżeli chodzi o silniejsze grupy, które zabezpieczają jej władzę, czyli Komisję Europejskiej i rząd w Berlinie. No więc, no któż tak działa? No to nie jest typowe dla rządów, to jest typowe dla zorganizowanych, dla zorganizowanych grup. Więc no, myślę, że w przyszłości te argumenty mogą zostać wykorzystane, kiedy chociażby Donald Tusk i jego rodzina będą mieli szansę dowieść swojej niewinności.